Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot 4, poziom kręcioł. Tak naprawdę wymaga on tylko opanowania nowej mechaniki, właśnie kręcioła. Zaraz pokażę, o co chodzi. Nie ma tu żadnych dodatkowych kolorowych gemów ukrytych, ani nie potrzebujemy mieć żadnych.
So where's the next mask?
Not here. If these chuckle nuts weren't punching holes in reality, we could open our own rifts. For now, we're stuck taking the long route. But I sense another rift around here somewhere.
<laughs>
Friends, I have a fun little game for you to play. I've got a reward for the clever bandicoots who can reach my testing grounds. But you'll have to defeat my deadly diabolical creations along the way. <laughs>
Okej. I tak jak zawsze mamy za zadanie 80% jabłek zebrać, ukryty gem, wszystkie skrzynie i nie zginąć ani razu przez cały poziom. Czyli od razu wam przypomnę, że wymaga to idealnego poznania planszy i opanowania tej nowej umiejętności. Tutaj jest pierwsza skrzynia wysoko, którą można łatwo ominąć. Teraz musimy się dostać aż tam daleko na drugą stronę. Ale wcale to nie jest trudne. Tutaj trzeba zmienić, bo są TNT, nie możemy ich rozwalać tym. Musimy w tradycyjny sposób. Tutaj za rozwalanie tej fiolki dostaniemy osiągnięcie. U mnie już wpadło, więc nie wskoczy drugi raz.
So, it's been a while. What you been up to? Tell me, mostly the same.
Tych fiolek zdaje się, że jest więcej w ogóle.
Mixing potions, brewing potions, drinking potions, testing potions.
Więc za rozbicie byle której w poziomie tak naprawdę dostaniemy osiągnięcie. Tutaj trzeba szybko, bo nie można na tym długo stać, bo to za chwilę.
This dimension was quite peaceful when I arrived. Unfortunately, my potions had some murderous effects on the inhabitants.
Tutaj też wysoko są. Ok.
Ah, all the better.
Kolejna fiolka, jeżeli byście pierwszej nie rozwalili, to również dostaniecie osiągnięcie, jeżeli jeszcze go nie macie.
Uga buga się przyda. Teraz. W ten sposób trzeba. Chore, ale jednak. I dobra, i tu jest skrzynia, którą na pewno większość osób ominęło za pierwszym razem. Otóż jest ona skitrana tutaj wysoko, zaraz pokazuję. O tutaj. Ok. Skoro mamy ją wziętą. Ej, gdzie? Ale mnie... Wow. Ale mnie wystrzeliło. Nigdy mnie aż tak wysoko nie wystrzeliło. Ale dobra, no. W każdym razie musimy pamiętać, że tutaj jest również skrzynia jedna, którą trzeba zgarnąć. A, jeszcze zapomniałem o pokazywaniu. W tym momencie mam 114 skrzynek. Tutaj trzeba szybko włączyć tą moc i odbić rikoszetem. Tu tak samo. Postarajmy się rozwalić przeciwnika najpierw, zanim przejdziemy do rozwalania skrzynek. I teraz możemy udać się w lewą stronę. I tak jak mówiłem, sporo jest tych fiolek, czyli jest kolejna okazja. No i lecimy dalej. Dobrze jest wyłączać, jeżeli zobaczymy kółeczko już w odpowiednim miejscu. W ten sposób. Tu nawet musimy, ponieważ są TNT. I teraz szybko na rogu i wyskakujemy dalej. I docieramy do naprawdę trudnej sekcji. Teraz trzeba bardzo uważać, bo już nie mamy tej mocy chwilowo. I to jest kwestia wyczucia. Udało się. Kolejna fiolka. Nie musimy ich oczywiście wszystkich rozwalać, ja tylko pokazuję przykładowe miejsca, w których można jeszcze zdobyć. Ok, i przed bonusem mam 145. Teraz bonus. No, tu muszę się przyznać, że rozkminiałem chwilę, o co tu chodzi, jak to zdobyć. A jest tylko jeden patent tak naprawdę. Już pokazuję jak. Z ślizgiem dostać się na górę. Źle trochę, że rozwaliłem tam tak dużo tych skrzyń, ale to nic. Teraz chodzi o to, że muszę najpierw tutaj To rozwalić i teraz... O, dobrze, dobrze, że sobie zostawiłem jedną chociaż. Cały czas się rozchodzi o tą skrzynkę, że tutaj ciężko się dostać. I reszta to już jest pestka. Okej. O proszę, stało się tak. Ale to można, jak widać, dotrzeć też. No i dobra, skoro mamy wszystkie skrzynki, 176 na koncie. I najtrudniejszy etap poziomu zbliża się. Musimy uważać na tą ognistą, przede wszystkim tutaj. No i dobra, tutaj mamy skrzynie pozawieszane w powietrzu. Tutaj trzeba postać i podbijać trochę, żeby rozwalić te działo. Teraz powoli, powoli rozwalamy TNT. Omijamy te nitro, później tym się zajmiemy. I teraz, co ważne, za niego się dostać musimy. Musimy, on nie może nas odbić. O właśnie. Okej. To jest dosyć kłopotliwy moment. Okej, uważajmy, bo tu jest nitro. I teraz chyba najtrudniejszy moment tego poziomu. Udało się. Okej. Jeszcze nitro. I mamy. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.